Firma M L Recykling zajmuje się przetwarzaniem odpadów poprodukcyjnych, polietylenowych i polipropylenowych. Są to w większości odpady zadrukowane, foliowe. Na dzień dzisiejszy produkujemy to na dwóch liniach, każda o mocy sześćset kilogramów na godzinę. Osiągnęliśmy pułap produkcyjny na poziomie pięćset ton, co powoduje, że jesteśmy jednym z głównych producentów regranulatów polipropylenowych na rynku. Odbiorcami naszych produktów są to przede wszystkim firmy, które zajmują się wtryskiwaniem elementów gotowych. Z branży samochodowej, z branży budowlanej, a także z branży meblarskiej. Są to producenci wszelkiego rodzaju podkładek, stópek pod meble, producenci krzeseł z branży samochodowej. Tutaj muszę się pochwalić, że eksportujemy do firm, które produkują wyposażenia do aut. No chcemy rozwijać się w tym kierunku, pracujemy na nowoczesnym sprzęcie, są to linie z dwa tysiące ósmego i z dwa tysiące jedenastego roku, ale już myślimy o następnym rozwoju, o zwiększeniu, o zwiększeniu produkcji. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie to nastąpi. Staramy się jeszcze bardziej dopracować jakość i stabilność naszego produktu.